Siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym wakacyjnym odcinku na moim kanale i witam was w kolejnym materiale z mobilnego grania. Dzisiaj po raz kolejny pokażę wam cztery nowe super gry na wakacje, oczywiście na wasze telefony. Mówię po raz kolejny, bo ostatnio nagrałem już taki materiał, który bardzo, bardzo wam się spodobał. Wbiliście tam ponad trzysta tysięcy wyświetleń, ponad trzydzieści pięć tysięcy łapek w górę i całą masę pozytywnych komentarzy, za co wam bardzo, bardzo dziękuję. Byłoby super, gdyby w dzisiejszym odcinku udało nam się to powtórzyć chociaż w połowie, także jeżeli czekacie na kolejne odcinki z nowymi grami na wasze telefony, zostawcie teraz łapkę w górę. Bardzo dziękuję, zasubskrybujcie również mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, żeby w te wakacje nie przegapić żadnego nowego filmu, a ja tymczasem, moi drodzy, bez zbędnego przedłużania przechodzę do pierwszej gry w dzisiejszym odcinku. Pierwsza gra w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, już nam się załadowała i jest to gra zatytułowana BotHeads. Niestety tej gry póki co nie ma na urządzenia z Androidem i jest to jedyna gra w dzisiejszym odcinku, która dostępna jest tylko i wyłącznie na iOS-a. Ale jeżeli ta gra wam się spodoba, jeżeli będziecie chcieli, abym w waszym imieniu napisał do twórców tej gry z prośbą, aby dodali ją na Androida, zostawcie teraz łapkę w górę. Jak będzie tutaj siedem tysięcy lajków, ja od razu piszę do nich maila z pytaniem i prośbą właściwie, żeby to, ta gierka również pojawiła się w sklepie Google Play, bo gra jest kozacka, gra jest bardzo wciągająca i naprawdę szkoda by było, gdybyście, mówię do osób z Androidem, nie mogli w nią zagrać. Ale może nie będę zachwalał tej gierki tak na sucho, tylko pokażę wam, o co w niej chodzi. Generalnie gierka, jak widzicie, jest dosyć prosta, jeśli chodzi o swoje sterowanie, bo mamy tutaj tak naprawdę e, dwa przyciski, którymi się poruszamy. Mamy tutaj na środku naszego e, głównego bohatera, którym latamy i którym musimy uważać na wszelkiego rodzaju kolce. Na dole e, ekranu mamy informację, ile procent gry w tej chwili już przeszliśmy. Jak widzicie, te procenty dosyć szybko lecą. W tej chwili mamy już dwa i pół procent gierki za sobą, ale nie dajcie się zmylić, gra wcale nie jest taka prosta, jak może się wydawać. Oczywiście te pierwsze poziomy są dosyć łatwe i raczej nie powinniście mieć żadnego problemu z ich przejściem, ale im dalej będziecie, tym będzie coraz więcej pułapek i tym coraz będzie, tym coraz trudniej będzie po prostu nie, nie zginąć. Jak widzicie, na każdej planszy mamy porozstawiane takie świecące kuleczki. Te świecące kuleczki e, są to kulki, które możemy zbierać i te kulki możemy traktować trochę jak monety. Bo jak widzicie w prawym górnym rogu, ja w tej chwili mam trzy tysiące dziewięćset czterdzieści kuleczek e, i te kuleczki są przydatne w momencie, gdy zginiemy, bo generalnie gdy wpadniecie tutaj na jakieś kolce, no to niestety umieracie i musicie zaczynać od nowa, czyli od zera procent. Ale jeżeli macie te kuleczki, to w momencie, gdy e, zginiecie, macie możliwość jakby przywrócenia sobie życia, dania sobie jeszcze jednej szansy za pomocą tych kuleczek. I pierwsza, pierwsze przywrócenie życia daj, kosztuje sto kuleczek, potem dwieście, chyba pięćset, tysiąc i tak dalej, i tak dalej. Potem zaczyna to bardzo szybko rosnąć i lepiej, żebyście nie ginęli zbyt szybko, tylko żebyście ginęli tak mniej więcej od czterdziestu procent, bo wtedy jest szansa, że uda wam się e, przejść tą gierkę w stu procentach. Ja niestety nie dałem rady, mój rekord to było coś około pięćdziesiąt procent, bo dalej, uwierzcie mi, jest naprawdę mm, trudno. Jest to w ogóle gierka, którą znalazłem przed powrotem z Hiszpanii. Przede mną był lot pięciogodzinny samolotem, szukałem jakiejś gierki, w którą mógłbym sobie zagrać. Ściągnąłem tą grę i nie żałowałem, bo w samolocie grałem w nią sobie jakieś trzy godziny, nie znudziła mi się ona, oczywiście grałem w nią z przerwami, bo gdybym grał za jednym zamachem, to, to prawdopodobnie palce by mi wysiadły, ale gierka bardzo, bardzo mnie wciągnęła, bardzo mi się spodobała. Jak widzicie, te takie szlaczki na planszy, na przykład ten szlaczek, którym teraz lecę tutaj w dół, to jest mój poprzedni jakby bieg. Tutaj mamy te wszystkie szlaczki, to są szlaczki zebrane ze wszystkich moich prób, także jak widzicie, całkiem sporo tutaj już grałem. I jak widzicie, możecie jakby podejrzeć, którym, którą trasą wcześniej leciałem. Okej, jak widzicie, ponad dziesięć procent em, gierki już za mną. W tej grze mamy czterdzieści poziomów. Jeżeli przejdziecie czterdzieści plansz, to tak naprawdę grę macie zaliczoną i dopóki jej nie zaktualizują, nie będziecie mieli nic więcej tutaj w tej grze do roboty, ale to wcale nie jest takie proste, jak może się wydawać. Gra zaczyna się tak naprawdę dopiero od trzydziestu procent, gdzie te poziomy robią się naprawdę wymagające, no i gdzie niestety trzeba się już bardzo, bardzo postarać, żeby e, nie zginąć. Od czasu do czasu, jak widzicie, na planszy są też takie wyrzutnie, które pozwalają nam nieco przyspieszyć, czasami nam e, trochę pomagają, czasami przeszkadzają, ale w tej chwili niestety przeszkadza mi reklama. Okej, reklama na szczęście już przeminęła. Mogę sobie tutaj, zobaczcie, troszkę cofnąć. Ja już znam te poziomy, bo one są zawsze takie same, także wiem mniej więcej, na co uważać. I zwróćcie uwagę, że teraz y, u góry mamy takie kolce i w momencie, gdy się do nich zbliżamy, one gwałtownie spadają. Jeżeli nie będziecie na to uważali, no to niestety zginiecie i żeby grać dalej, będziecie musieli wydać te swoje kuleczki. Jeżeli nie będziecie wydawali tych kuleczek, tylko tak jak ja będziecie je e, zbierali, to jak widzicie, uzbieracie ich całkiem sporo. Ja celowo te kuleczki zbieram, celowo jak ginę, to nie daję sobie kolejnej szansy, żeby uzbierać sobie ich mega, mega dużo, żeby potem móc tą gierkę za jednym zamachem e, przejść. Nie wiem, czy mi się... Okej, w dzisiejszym odcinku to uda. Jak widzicie, oko mi odpadło, także mój bohater jeszcze tutaj ledwo żyje. Na szczęście nie musiałem sobie dawać kolejnej szansy, bo gdybym uderzył jeszcze raz w kolce, to wtedy miałbym już game over, a tak jak widzicie, jeszcze mogłem lecieć dalej. I tak naprawdę to jest tyle, co chciałem wam w tej gierce pokazać. Nie będę jej tutaj próbował przechodzić w dzisiejszym odcinku, bo to raczej mija się z celem. Musiałbym grać w nią, ja, ja wiem, z jakieś czterdzieści minut, żeby dojść tutaj pewnie do końca. Nie mam na to ani czasu, ani w tej chwili ochoty. Będę musiał sobie tą gierkę przejść gdzieś tam kiedyś poza nagraniem, a teraz, moi drodzy, przejdę ostatnią planszę w dzisiejszym odcinku i przejdziemy sobie do kolejnej gierki. Zobaczymy, co nas tutaj czeka. Okej, możemy sobie skorzystać z tej wyrzutni, dobra. Niestety, jak widzicie, teraz spadłem na dół i przez to zginąłem, także uważajcie na te wyrzutnie, bo bardzo często jest tak, że to jest po prostu podpucha, że to jest pułapka. I zwróćcie uwagę, że za sto tych świecących kuleczek mogę sobie dać jeszcze jedną e, szansę. Wydałem ten samolot, żeby wam to pokazać, także może dojdę już teraz e, do końca tej planszy. Dobra, tam też były lasery, które na szczęście były akurat wyłączone.
Okej. Jak widzicie, udało mi się, mamy dwadzieścia procent gry za sobą, ale to tak naprawdę było wszystko, co chciałem wam pokazać. To była, moi drodzy, pierwsza gra w dzisiejszym odcinku, która, tak jak mówiłem, niestety póki co nie jest dostępna na Androida. Jeżeli chcecie, abym napisał do twórców tej gry w waszym imieniu, zostawcie teraz łapkę w górę, a ja tymczasem przechodzę do drugiej gry w dzisiejszym odcinku. Druga gra na szczęście dostępna jest zarówno na urządzenia z Androidem, jak i na urządzenia z iOS-em i jest to gra, jak widzicie, zatytułowana Traffic Panic Boom Town. Jest to gierka bardzo, bardzo ciekawa. Powiem wam szczerze, że w tej grze najbardziej spodobał mi się na nią pomysł. Już wam pokazuję generalnie o co chodzi. Jak widzicie, mamy tutaj swoje miasteczko, ale nie martwcie się, to nie jest żadne SimCity. Jest to miasteczko, które możemy rozbudowywać, ale za monety zebrane w bardzo, bardzo ciekawy sposób. Zwróćcie uwagę, że w naszym mieście mamy dwa skrzyżowania, na których znajdują się takie zielone e, skarbonki. To, to są miejsca, w których te monety możemy zbierać i już wam pokazuję, jak te monety należy zbierać. To jest bardzo, bardzo proste, jeśli chodzi o sterowanie, ale wcale nie takie proste, żeby te monety zdobyć. Naciskając sobie start, jak widzicie, e, gierka się rozpoczyna. I generalnie chodzi o to, aby tak sterować sygnalizacją świetlną, aby nikt na tym skrzyżowaniu się nie zderzył. Im więcej samochodów to skrzyżowanie przejedzie bez żadnej stłuczki, tym więcej monet dostaniemy i tym szybciej będziemy mogli nasze miasto rozbudowywać. Oczywiście naciskając na ekran albo włączamy zielone światło, albo ponownie naciskając włączamy czerwone. My sterujemy tylko tą pionową ulicą. Ta ulica pozioma, jak widzicie, ciągle sobie jedzie swoim tempem i światła mamy tak naprawdę tylko w jednym kierunku. Wszystko wydaje się dosyć proste, ale im dłużej będziemy tutaj przy życiu, tym jak widzicie, coraz więcej tych samochodów będzie. Oj, tutaj było blisko, na szczęście się udało. Okej, zebrał, zebrał nam się już tutaj całkiem niezły koreczek. W prawym górnym rogu mamy informację, ile tych monet mamy już zebranych. W tym momencie, jak widzicie, ekran się troszkę przybliża. To oznacza, że jesteśmy już bardzo bliscy rozbicia skarbonki. Mamy sto procent monet zebranych, także jak widzicie, powinniśmy mieć bez problemu trzy gwiazdki. Trzy gwiazdki zdobyliśmy, mamy tutaj jakieś bonusowe monety. To wszystko sobie zbieramy. Skrzynki niestety żadnej nie dostałem, bo w tej gierce są również skrzynki, które można mm, odblokowywać. Jak widzicie, teraz niestety skarbonka jest pusta, ale wszystkie y, okoliczne stacje benzynowe, knajpki i w ogóle powolutku zarabiają pieniądze, które do tej skarbonki trafiają. I właśnie, żeby do tej skarbonki trafiały szybciej pieniądze, możemy sobie nasze miasto rozbudować. Żeby to zrobić, naciskamy na koszyczek i tutaj wybieramy, co tak naprawdę nas interesuje. Mamy w tej chwili dziewięćset monet, także możemy wybudować sobie, proszę bardzo, na przykład yy, myjkę samochodową. Pytanie tylko, okej, gdzie ta myjka się pojawi? Niestety muszę zrestartować grę. Okej, jak widzicie, gra zrestartowana i zauważyłem, że żeby zakupić dany budynek, trzeba kupić sześć kart. Czyli jak widzicie, teraz mam jedną, kupuję kolejną, mam już dwie karty. Niestety na trzecią mnie w tej chwili nie stać, bo kosztuje aż sześćset monet, także trochę za mało monet jeszcze w tej chwili posiadam, ale żeby je zarobić, mogę iść na kolejne skrzyżowanie. Tutaj też możemy sobie te e, monety zarabiać i to jeszcze nie jest wszystko, co ta gierka oferuje. Pokażę wam może zaraz, co mamy dalej. Dobra, włączamy tutaj zielone światło, jak widzicie, bardzo ładnie Te samochody sobie jadą. O, tutaj troszkę łatwiej. Póki co idzie, dobra. Musimy wyłą- włączyć czerwony, teraz niestety, jak widzicie, stłuczka. Nie udało się zebrać wszystkich monet z tej skarbonki, ale to nic. Mamy, jak widzicie, parę monet zarobionych, niestety tylko jedna gwiazdka póki co. Okej, naciskamy sobie continue. Już wam pokazuję trzecie skrzyżowanie, jakie znajduje się w tej gierce, które różni się od tych dwóch pozostałych. Na trzecim skrzyżowaniu, które teraz, jak widzicie, już nacisnąłem, mamy tak naprawdę dojazd do jakiegoś stadionu i w momencie, gdy samochody dojadą na ten stadion, my otrzymujemy za nie bilety. I za te bilety możemy odblokować sobie bardzo, bardzo ciekawe skrzynki. Jak widzicie, w prawym górnym rogu mamy informację, ile biletów już zdobyliśmy. I trzeba uważać, bo jeżeli zginiecie, no to tak szybko nie będziecie mogli sobie zagrać tutaj jeszcze raz. Będziecie musieli poczekać prawdopodobnie kilka godzin, żeby sobie raz jeszcze tutaj zagrać. Dobra. Okej, to jak widzicie, na szczęście się udało. Dobra, lecą kolejne samochody. Póki co mam pięćdziesiąt jeden biletów, całkiem nieźle mi tutaj idzie. Dobra, tutaj też się na szczęście udało. Puszczamy teraz tych wszystkich, nawet traktory jadą na ten stadion. To jest ciekawe, niestety teraz, jak widzicie, zginąłem. sześćdziesiąt siedem biletów zdobyłem, ale więcej nie dałem rady. Mamy co prawda trzy gwiazdki, zobaczymy, czy za te bilety już coś możemy sobie zakupić. Wydaje mi się, że jeszcze mamy ich trochę za mało, że chyba nie damy rady. Okej, godzinę. Godzinę musimy czekać, jak widzicie, żeby zagrać sobie raz jeszcze, albo za dwanaście diamentów możemy dać sobie jeszcze jedną szansę. Wiecie co? Przypomniało mi się, że tutaj poza tymi budynkami mamy też tutaj takie inne różne rzeczy, typu jakieś drzewka, jakieś flagi, jakieś znaki i, i tego typu rzeczy. To wszystko możemy sobie budować. Dzięki temu możemy jakby troszeczkę, okej, poprawiać wygląd naszego miasteczka. I zwróćcie uwagę, zakupiłem jakiś płot i ten płot mogę na przykład, proszę bardzo, tutaj postawić. Sami możecie decydować o tym, gdzie chcecie, aby dane budynki, płoty, znaki i tak dalej Stało, bo to jest tak naprawdę wasze miasteczko i to wy decydujecie, jak to miasteczko będzie wyglądało. I to jest tak naprawdę wszystko, co chciałem wam w tej gierce e, pokazać. O, pokażę wam jeszcze, co można kupić za te, em, za te bilety. Jak widzicie, mamy tutaj skrzynki za pięćset, za trzy tysiące i za dziesięć tysięcy największa skrzynka, także jeszcze trochę mi brakuje, ale wiecie już tak naprawdę, na czym ta gra polega. To była, moi drodzy, druga gra w dzisiejszym odcinku. Ja tymczasem przechodzę do gry numer trzy. Okej, muszę nieco przyspieszyć, bo w dwóch pierwszych grach bardzo się rozgadałem i trzecia gierka, jak widzicie, już nam się załadowała. Jest to gra zatytułowana Stickman Archer, albo Stickman Archer Fight, jak to woli. I w tej grze mamy dwa tryby. Pierwszy tryb jest to tryb dla jednego gracza i w tym trybie walczymy z e, komputerem. Generalnie chodzi o to, aby pokonać wszystkich naszych przeciwników i jak najdłużej tutaj nie zginąć. W momencie, gdy któryś z przeciwników em, trafi nas w głowę, to umieramy od razu, ale gdy... Okej, nie trafi nas w głowę, tylko trafi w tułów, to jak widzicie, niestety tracimy trochę życia. I naszym zadaniem jest tutaj zdobycie jak największej ilości punktów. Za każdego zabitego e, przeciwnika mamy jeden punkcik.
Okej, teraz obawiam się, że jestem bliski śmierci. Dobra, zdobyłem na szczęście, jak widzicie, tą tarczę, która tam leciała. Dzięki temu udało mi się przeżyć i zdobyliśmy kolejnego gracza. Od czasu do czasu właśnie, jak widzicie, spadają z nieba takie różne bonusy i te bonusy zdobywamy strzelając i trafiając w nie. W momencie, gdy w nie trafimy, to albo wybuchnie bomba, albo na przykład zdobędziemy e, tutaj tarczę. Ja niestety teraz, jak widzicie, zostałem trafiony w głowę i przez to niestety przegrałem. Mój rekord to jest trzynaście punktów, także trochę, jak widzicie, mi jeszcze brakuje, ale znalazłem ostatnio dobry sposób na przechodzenie tej gierki. Po prostu strzelajcie jak najwięcej na pałę. Naciskajcie te strzały byle gdzie, bo przeciwnicy jak się pojawiają, to okej, będą od razu te wasze, ty, tymi waszymi strzałami obrywali. Mam w tej chwili, jak widzicie, bardzo szybko cztery punkty. Dobra, tutaj jest bomba. Niestety była ona za daleko. To, że w nią trafiłem, nic tak naprawdę nie zrobiło przeciwnikowi. O, tutaj mamy taką lepszą strzałę. Zwróćcie uwagę, że kurde, niestety teraz zmarnowałem. Gdybym, okej, trafił swojego przeciwnika tą strzałą, to mój przeciwnik by mm, zginął. Zagrajmy sobie po raz ostatni, bo nie pokazałem wam jeszcze, że można za monety, które w trakcie gry zdobywamy, dokupować sobie różne bonusy w prawym dolnym rogu. Możemy sobie dokupić życie, jeżeli ktoś nam to życie e, zabierze. Możemy dokupić sobie, może wam zaraz to pokażę, lepszą strzałę. Taka, która jak widzicie tutaj w tej chwili płonie, dobra. Ale trafiając tą strzałą przeciwnika, nieważne gdzie, ginie on od razu na strzała, także to też jest bardzo e, przydatna sprawa. Możemy zakupić sobie tutaj tarczę, którą jak widzicie teraz kupiłem, lub możemy zakupić zamrożenie, którego nie musiałem kupować, bo bonus spadł mi po prostu z nieba. I to jest tak naprawdę wszystko, co ta gierka oferuje w trybie dla jednego gracza. Bardzo mnie ta gierka wciągnęła. Nie wiem dlaczego, ta gra jest tak prosta, tak łatwa, tak, tak przyjemna, że gram w nią naprawdę wieczorami bardzo często i powiem wam szczerze, że bardzo, bardzo mi się ona podoba. Gdybyście chcieli zagrać, yy, o proszę bardzo, dla dwóch graczy, to również jest taka opcja. W menu głównym macie tryb dla dwóch graczy i tutaj rywalizujecie po prostu ze swoimi znajomymi. Oczywiście ja teraz yy, przesuwam palcem po prawej stronie, teraz po lewej stronie i w zależności od tego, gdzie dotykam, yy, tym bohaterem steruję. Na tym ta gierka polega. Chodzi tutaj w tym trybie o to, aby yy, w ciągu trzech minut jak najczęściej, jak najwięcej razy pokonać naszego przeciwnika. I to, moi drodzy, była trzecia gra w dzisiejszym odcinku. Przechodzimy teraz do ostatniej, czwartej gry w dzisiejszym materiale. Okej, czwarta gra, jak widzicie, już nam się załadowała i jest to gra zatytułowana Ditto Doodle, albo Doodle, albo coś w tym stylu. Jest to gra, w której naszym zadaniem jest rysowanie dokładnie takich samych wzorków, takich samych figur, jak, e, poja- jakie pojawiają się e, przed nami. Co ciekawe, w tej grze mamy tysiąc poziomów, także jeżeli chcielibyście ją przejść, to będziecie musieli sobie naprawdę e, całkiem sporo w nią pograć. Już wam pokazuję, na czym ta gra polega. Jak widzicie, mamy kartkę papieru i mamy wzorek, który po chwili nam znika. Naszym zadaniem jest jak najbardziej dokładne odwzorowanie tego, co widzieliśmy i w zależności, w zależności od tego, jak nam pójdzie, taką ocenę dostaniemy. Ja w tej chwili dostałem dwie na trzy gwiazdki, także całkiem spoko, ale mogło być lepiej, dobra. Okej, co my teraz mamy? Mamy coś takiego.
To nie powinno być trudne. Dobra, dwie gwiazdki. Trochę koślawo mi wyszło, ale jak widzicie, gra jest mm, dosyć wyrozumiała, dobra. Nie musi to być bardzo pięknie narysowane, ważne, żeby to mniej więcej pokrywało się z tym, co było pokazane przed chwilą. Tak jak mówiłem, mamy tutaj tysiąc różnego rodzaju poziomów. No i oczywiście im dalej będziemy, tym te poziomy będą już coraz trudniejsze. Dostałem teraz jakimś cudem trzy gwiazdki, nie wiem jak, bo myślałem, że nie zaliczę tego poziomu, ale jak widzicie, na szczęście się udało. Dobra, teraz kurde, musimy spróbować narysować idealne koło. Okej, to mi poszło całkiem nieźle. Tu trzy gwiazdki, no może się nie, nie należały, ale dwie na pewno. Dobra, teraz taki trochę niedokończony wykrzyknik albo jakiś termometr, okej, ile będzie? Trzy gwiazdki, także jak widzicie, gierka wybacza naprawdę wiele błędów. To był pierwszy tryb, jaki chciałem wam mm, pokazać, bo w tej grze mamy jeszcze jeden tryb, tryb yy, fioletowy tryb jakby nieskończoności. Chodzi w tym trybie o to, że możemy grać tak długo, aż do momentu, gdy e, nie narysujemy źle jakiegoś wzorku. Zobaczcie, mamy teraz kolejny jakiś tam e, wzorek, rysujemy, dzięki temu przechodzimy do trzeciego etapu. Tutaj nie dostajemy gwiazdek, tylko po prostu zaliczamy te poziomy. Gdybym narysował to źle, niestety bym nie zaliczył i w takim wypadku musiałbym, moi drodzy, próbować od nowa. Pokażę wam to może teraz specjalnie. Mamy takiego liścia narysować. Ok, ja rysuję coś takiego. Jak widzicie, niestety zginąłem. Piąty, pięć punktów zdobyłem i mogę sobie zagrać raz jeszcze. Ja chyba nie będę tego póki co robił, bo wydaje mi się, że raczej nie ma sensu. To była czwarta, ostatnia gra w dzisiejszym odcinku, która, powiem wam szczerze, jest dosyć ciekawa, może troszkę dziecinna, ale jeżeli wam się nudzi, to spokojnie możecie sobie w nią zagrać, bo ma ona prawie, nie no, dokładnie, tysiąc poziomów. I w tym miejscu kończymy dzisiejszy materiał. Jeżeli jeszcze tutaj jesteście, napiszcie w komentarzu wakacje są super, bo jestem bardzo ciekaw, ile osób dotrwało do tego e, momentu. A jeżeli czekacie na moje nowe filmy, jeżeli nie chcecie przegapić żadnego nowego e, odcinka, to zasubskrybujcie mój kanał, klikając w tą oto ikonkę. Po bokach macie dwa filmy, które w wolnej chwili możecie jeszcze obejrzeć. Z mojej strony to by było na tyle. Bardzo, bardzo dziękuję wam za uwagę. Życzę wam udanego dnia, tygodnia, weekendu. Zresztą to nie ma znaczenia, bo i tak wszyscy mamy wakacje. I do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku na moim kanale.